Dobra, no to górą klasycznie, nie? Ty masz... A, bo ty petkę kupujesz i najdy.
No.
Nie, bo ja kupuję, wiesz, Kevlar i Decoya. Cześć, sprawdzę ci rampę, dobra? Poczekaj.
Jak coś będzie, to raz wybiegam.
Okej. Nie, rampa nie ma. Patrzę dalej rampę. Brawo. Idziemy CT może.
Side.
Jest, widzę rampa, widzę web rampa, web rampa.
Gdzie?
Dostałem. 63. Jezus.
11, wow.
Czemu on grał USP bez tłumika? Chłop ma raka jakiegoś. Dobra. To co? Klasycznie, nie? Jak przegrana pierwsza ta. Mak 10 i górą idziemy. A może się wjeżdżamy w nich, nie? Czy...
No to wieź pierwszy, bo ja zbieram broń.
Jest. No i dostałem od razu kulę. Co, ponownie, nie? Czy przekupywa... A, bo ty tak grasz. To ja sobie zagram MP7 i Flash. Dawaj górą. <clears throat> Chyba kupię do MP7 tego Bloodsporta za 15 zł, bo on ładny jest. A go kiedyś miałem, nie? Fajny był. Rampa, patrzę, czysta. Wchodź. Zobacz CT od razu. Brawo, brawo. Jest rampa. Po headzie, 95, 95, 95. Brawo.
Co miał?
Famasa, weź Famasa, weź mi Famasa. Bo ja z Famasa, rzuć mi. Ja z Famasem mogę zagrać. I teraz full nade'y możemy iść ten, może... Albo nie, chodźmy górę. Ja spalę rampę, nie? I ty będziesz patrzył CT. Czekaj, flashuję, flashuję.
Raszuję!
O Jezus, chłopie, on mnie na flashu zabił, czaisz to? Jeszcze headem. Ja pierdzielę, ja nie wierzę. Uff, no to jak gramy teraz? 4,5 tysiąca. To może kałach... Fulla teraz zagrajmy już. Jak? Góra? Górą, górą znowu.
Chodź dół, chodź dół, chodź dół.
Dół? Okej. Ja potem rzucę smoka na site, jeśli się dostaniemy. Jest! Brawo, brawo.
A, i nie trafiłem zbytnio. On może plecy robić. Patrz mi plecy, patrz mi plecy. Bo ja się wycofuję plecy od razu. Idę tu.
Jest tu! Stoi tu, stary. Zero ma.
Dobra, ale kamp, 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 kamp. Bo ja mam pomysł na niego. Bo ja tak. Albo dobra. Brawo. O, widział mnie, czy nie?
Kałach, mój kałach, dobra, odzyskałem kałach.
Okej. O, tu jest UMP tu jeszcze. Ile mam? Dobra, nie kupuję. Góra, czy możemy dół znowu, nie? Bo ostatnio teraz się poradziliśmy.
Spoko nam też.
Możemy dół w sumie, poradziliśmy sobie.
Ale to tylko dlatego, że potrafię full auto z tego sumpa.
No. Czekaj, czekaj. Ja mu rzucił mojego tego. Uważaj, bo ja. Jest!
Zły ten palak, nie rzucaj go już.
Oj, plecy, plecy, plecy robi! P90. Brawo, brawo. Nadrabiamy coś. Awkę brać?
Widziałeś jego chińską głowę?
Nie, może jeszcze nie.
Widziałeś jego chińską głowę?
Co? Nie, nie widziałem. Góra? Góra możemy. Spalę rampę, dobra? Jeśli nie będą podjeżdżać, to ja spalę rampę, ty patrzysz CT.
Jak podjeżdżają, to po prostu słychać.
Czekaj, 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 czekaj.
Podsadź.
Okej. Chodź.
Skacz.
No skaczę. Oj! Kurde, mi z klikiem. Wchodzimy może rampą, daj rampą.
Czysto.
Albo nie, przez smoka się w tego wujemy, dawaj.
Dobra, ty leć smoka, ja pilnuję rampa.
Okej.
Dobra, wchodzę.
Nie ma. Czekaj, sprawdzę tu od razu po lewej. Lewo czy...
Co oni robią?
Jest! Chłopie! 86 jeszcze dostał, czaisz to? Takie dziwne heady z umpa. Ja pierdzielę. Awkę grasz? A, ty masz dużo kasy, o chłopie. To może... To ja se Galila zagram może, nie? O, jeszcze... Jezus, teraz mi ping wywaliło, chłopie. To raczej runda przegrana.
O, raszuję!
Tak?
Bierz moją AWP.
Biorę, biorę. Jakby drugi raszował. Nie raszuję raczej.
Paczka, a masz paczkę.
Jest.
Uuuu.
Uskopik poszedł chociaż.
Dobra, panowie, plan jest znaczy Henryk sobie plan jest taki, wygrywamy teraz.
Wiem, Wodzio. Dobra. To co, podjeżdżamy. Dawaj dwie berety jakieś, podjeżdżamy ich, to czasami działa.
Nie, ja nie umiem zbyt beret mówić.
A ja mam ich podjechać? Czy nie? Oni na pewno pójdą.
Chodź, podjeżdżamy.
Oni na 100% pójdą góra.
Podjeżdżamy, podjeżdżamy.
Dobra. Rzucam flesza i wchodzimy. Idź, jest tam.
Jest jeden.
Zrotują teraz pewnie. Postrzelam tam, i daj, wracamy. Oni zrotują na pewno, bo widzieli mnie.
Czekaj.
Ty tam zostań, ja zrotuję sobie.
Jest zostaje.
Jest! Jest jeden u mnie, zero dostał.
W kiblu jest.
Skąd wiesz? No kurna, chodzi z tym tekiem i buły sprzedaje.
O kur... No tak, tekiem się łatwo wali bułę.
No wiem, tekiem się da fajnie walnąć półkę. Dobrze, kupuję. Dobra, UMP sobie kupię. I flesza. A ja się ustawię może tu. Weź patrz może, chociaż nie wiem, czy to będzie mądre. Niektórzy nie, może tego nie, bo to sprawdzają niektórzy, poza tym może rampę podjechać. Rzucam flesza i ich podjeżdżam. U ciebie będą. U ciebie, ja wracam.
Chyba tak.
Kurna, są już.
Skąd on mnie wiedział? Skąd on mnie wiedział? Nikt tej kampy nie sprawdza.
Leży.
Brawo.
Rewolwera miał, tak? Czy coś jeszcze?
Ale skąd on o mnie wiedział?
Palaka miał.
Mówię ci, Henryk.
No.
Nikt tej...
A gdzie ty tam byłeś?
Nikt. Nikt. Tam w lewo, w tym rogu, wiesz którym.
No to przecież to jest często sprawdzone, chłopie. Przez wyższe rangi.
Mówię ci, ja pierwszy raz coś tu sprawdził.
Mhm. U mnie, flesze jakieś.
Idę.
Znaczy niekoniecznie, znaczy jeszcze nie ma pewności, ale flash poleciał. Flash drugi! Będą wchodzić. Jest, paka, paka, paka. Ja tutaj... Ej, nie, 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 nie pikuj.
Podniósł.
Okej.
Dostał 40.
Jezus, ale rak, chłopie.
No właśnie widziałem.
No, tak.
Mogłeś peskować.
Nie, ja już wolałem full auto.
Ale przynajmniej ja teraz mogę sobie kupić. Przynajmniej ja teraz sobie mogę kupić.
No ja sobie mogę full nade kupić.
A nie przekupywać.
Aha.
No właśnie to zrobiłem.
No, dobra, ja tak zostaję.
Pogromca.
Dobra. Mam pomysł, ja moją taktykę spróbuję zrobić, tylko nie wiem, czy zemką wyjdzie. <clears throat> O ile nie dostanę buły, to wyjdzie. Także no. Raczej u mnie. Słyszałem, u mnie jeden na pewno.
Dobra, idę, idę, idę.
Zeskoczył. Patrz mi rampę. Patrz mi rampę, ja patrzę longa. Patrz mi rampę. Tylko się bardziej podejść. Słyszę ich.
Robimy hałas?
Właśnie, no. Albo nie wchodzą po prostu jeszcze. Jest! Chłopie, jak wyciągnąłem nejda, czaisz to? W bieg jak wyciągnąłem nejda akurat.
Debil zleciał.
Co? Aha, zleciał. Ja myślałem, że go chłopie flashem zabiłem, że mu rzuciłem flasha i dostał. A on skakał, czy jak?
No nie, znaczy chyba mnie zobaczył i nie chciał, żebym miał fraga.
No. Aha, tak, ale to mógł... Dziwnie.
Ej, patrz, jakie mamy staty! Identyczne.
8, no, 8, 8, no, 8, 1, 7.
8, 1, 7.
Bym tu mógł siedzieć teraz. Brawo, brawo, idę do ciebie.
Jeden dół, paczka, paczka nowa, chodź.
U mnie chyba drugi będzie.
Drugi dół, drugi dół.
Tak? Brawo, brawo. Kałach.
Pamiętajcie dzieci, skiny dodają skilla.
Tak. Kurde, jeszcze nie przekupuję tej awki, chociaż ostatnia runda, ja z kałacha zagram, bo mam. Jak przegramy, to awkę kupuję.
Nie, nie, nawet nie stać.
Ja ich tam wyczyszczę. Aha, bo ten.
No ja też tak zrobię. Nexta, jak przegramy.
No. Ty, ja pójdę sobie tu. O. 7.
U ciebie.
No, na rampie. Strzelają, skanują.
A!
Jezus!
Dobra.
95, czaisz to? Ale raka zrobiłem, chłopie, teraz.
Ale zraszowali.
No.
Czy debil nie wziął mojej emki?
To co, awkę, nie? Teraz już fulla mi się przydało.
Ale pięknie.
<clears throat> Próbujemy teraz tak zagrać. Flesze jakiś u mnie. Jeden. Kolejny flash. Będą u mnie.
Dobra, idę.
Wybieg, wybieg mi za szybko.
Widzę.
Kurde, ja nie mam... Chyba cofnął, chociaż ja już nie wiem. Jest! Zbustowali się, zbustowali się. Na górze jest, kur... Oj, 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 Jezus.
Ale skąd oni w ogóle? Czemu on tak przeszedł? Jakby wiedział, że ja tam stoję, no.
Dobra, moja taktyka, moja taktyka. Słuchaj, to robimy teraz tak. Famas.
Ale patrz, ile ja mam kasy! Po kupieniu digla i tarczy. Nie, teraz musimy wygrać.
Ale nie, słuchaj, chodź, chodź ze mną, chodź ze mną, chodź ze mną, chodź ze mną, chodź, nie, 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 chodź, chodź, chodź. Robimy to tak. Siedź tu i schyl łeb. A ja będę po prostu siedział tu.
Nie, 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 ja staję boksy.
Dobra, tylko nie zgiń. Słyszę ich.
Góra, dół?
Nie wiem, nie wiem, ale ich słyszę. Chyba dół. Nie mam pewności.
Nie, góra, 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 idę góra.
Góra? Cofnij, skam się, skam się, skam się. Chodź tu, tu się skam, tu się skam, chodź.
Dostał.
Chodź, tu się skam, tu będziesz miał dobre na digla. Tutaj dobra pozycja na digla. Wejdź, skam się.
Tutaj, tutaj, ja postoję tu. Jeden dostał jak coś.
Chcesz najda albo flesza, czy nie?
Nie, nie, nie.
Na pewno? Dobra. Awkę ma.
Dwie AWP.
Dobra.
Nie no, teraz ty nie wybiegaj. Widzą twój łeb.
O chłopie. Jeszcze nie zabiłem tego. Aj, sam się oślepiłem, no ja nie wierzę. Przegraliśmy. Po co ja to... Kur...
Kurwa, no 8, 8, no.
No.